Życie w warszawskim zoo przebiegało bardzo spokojnie. Dzień jak co dzień, można by powiedzieć, aż do czasu, kiedy pewien szalony pingwin wygiął swój dziób. Dziób wygięty, a w końcu złamany. To oznacza brak jedzenia, brak także posłuchu wśród swoich kolegów i przede wszystkim koleżanek. Jak cała historia wygląda od kuchni? Zobaczcie.
No, mamy pingwiny przylądkowe, czyli pingwiny afrykańskie, zwane też oślimi, albo takimi, które mają różowe okulary, bo rzeczywiście mają różowe okulary. Pochodzą z samego południa Afryki, mamy grupkę ponad 30 osobników, świetnie nam się rozmnażają. Niektóre są już w dość podeszłym wieku, no i mamy tutaj różne interakcje między nimi, bo pary się czasem zmieniają, jedne pary są stałe, inne się zmieniają, czasem jest to bardzo dynamiczne. No i czasem w efekcie tych różnych przepychanek i walki na dzioby dochodzi do uszkodzeń dziobów i tu mieliśmy właśnie taki przykład.
Słyszeliście, że tutaj jednemu pingwinkowi złamał się dziób? Jak myślicie, jak taki chory pingwin się czuje?
Źle.
A dlaczego?
No bo nie ma dzioba, nie ma czym jeść.
A czy pingwiny biją się dziobami?
Nie.
One są raczej łagodne.
Tak.
Jakie rybki jedzą pingwiny?
Wiewiórki.
Zabieg, który został wykonany, dosztukowanie kawałka żuchwy, umożliwiał temu pingwinowi przez jakiś czas normalne funkcjonowanie, ale oczywiście to nie jest ząb. Materiał był użyty dentystyczny, ale to nie jest ząb, to jest tkanka rogowa, która cały czas rośnie, to rośnie to dość dynamicznie. Więc spodziewaliśmy się, że to powinno wytrzymać od 4 do 6 tygodni, wytrzymało 5, czyli dokładnie tyle, ile spodziewaliśmy się. Ta tkanka, która została nałożona, została zepchnięta przez narastający dziób i w tej chwili jest to bardzo ładna tkanka rogowa, która była pod tą plombą. Twarda, różowa, intensywnie rosnąca. Góra jest jeszcze troszeczkę za długa, została dzisiaj skorygowana, ale ta różnica, która jest w tej chwili około centymetra, może centymetr i dwie dziesiąte, już jakby umożliwia mu chwycenie śledzia. Natomiast no, stopniowo dół będzie rósł, a górę będziemy jeszcze ze 2 razy korygować, więc myślę, że w ciągu 2-3 miesięcy dziób będzie absolutnie równy. Natomiast już w tej chwili ten pingwin doskonale radzi sobie w grupie i tutaj, co mówił pielęgniarz, zmienił sobie partnerkę.
Firma Arkona zajmuje się produkcją materiałów stomatologicznych głównie. Mamy też produkty ogólnofarmaceutyczne, ale myślę, że dzisiaj w związku z historią pingwina najważniejsze są te stomatologiczne. Produkujemy materiały do wypełnień, czyli w powszechnym nazewnictwie do plomb i do wykonywania prac protetycznych, takich jak mosty, korony. Do wykonania protezy dzioba pingwina użyliśmy obu materiałów. Kompozyty do plomb w postaci masy pasty i włókna do wykonania konstrukcji tejże protezy, czyli dokładnie to samo, co lekarze stomatolodzy, protetycy używają do uzupełniania braków zębowych u ludzi.
To musiało być coś naprawdę super odpornego na wilgoć i na tłuszcz. Po drugie, tak jak wspominałam, to były materiały, które troszeczkę inaczej pewnie niż w stomatologii ludzkiej, były narażone na dużą ilość śledzi i wodę. Rzadko który pacjent tak się odżywia. Czyli można powiedzieć, że sprawdziły się także w takich bardzo terenowych warunkach.
Wykonanie tej protezy, drobnej w końcu, bo przecież ona miała chyba 4 cm długości, może 2 szerokości, zajęło nam około 3 miesiące. I to nie dlatego, że konstrukcja była skomplikowana, ale pomysł, jak zrobić rekonstrukcję czy protezę dzioba pingwina, no zajął nam rzeczywiście kilka tygodni niezłego zastanawiania się, bo okazało się, że dziób pingwina jest bardzo skomplikowaną konstrukcją.
Sam zabieg był podzielony na kilka etapów. Pierwszy z nich to było pobranie wycisku dzioba, na którego kanwie powstał odlew. Z kolei ten odlew posłużył jako taka matryca do stworzenia protezy. Następnym etapem było już założenie tego sztucznego dzioba. Należało dokładnie oczyścić dziób z martwych tkanek, następnie przygotować odpowiednią powierzchnię, a następnie przykleić ową protezę. I tu napotkaliśmy na pewien problem, ponieważ mieliśmy do czynienia z różnymi klejami, które miały rzekomo bardzo mocno trzymać. Niestety spośród wielu, wielu z nich byliśmy w stanie dobrać tylko jeden, a był to klej do naprawy racic i kopyt u zwierząt.
Można powiedzieć, historia jak z happy endu. Praktycznie jak w amerykańskim filmie. Pingwinowi dziób odrasta, ryby spożywa bez najmniejszego problemu, no i nagle zainteresowanie wróciło wśród kolegów i koleżanek.